Pierwszy w Krakowie i od razu wielki sukces. Tłumy w laboratoriach i instytutach badawczych. Tak wyglądała Noc Naukowców. Największym zainteresowaniem cieszył się Instytut Ekspertyz Sądowych. Wejściówki trzeba było rezerwować nawet kilka dni wcześniej.
Najbardziej tajemniczy, bo zawsze zamknięty dla zwykłego przechodnia, uchylił swoje drzwi. Instytut Ekspertyz Sądowych.
Bardzo interesuję się kryminalistyką sądową i chciałam poznać, jak pracują polscy kryminalistycy, ponieważ w filmach widziałam, jak pracują e, amerykańscy.
No to dowiedziałem się, w jaki sposób bada się materiał dowodowy. Upewniłem się, że kadry fachowe prowadzą te badania.
Jak ogląda się mikroślady i w jaki sposób się ich szuka, od dziś już nie jest tajemnicą dla tych, którym do instytutu udało się dostać.
No i uważam, że to jest potrzebne są takie dni, bo ludzie naprawdę o nauce mało wiedzą, jeśli naprawdę nic nie wiedzą. Czasami to jest szokujące.
Czy istnieje cisza absolutna albo jak tłumić hałas? Na te pytania odpowiadali naukowcy Akademii Górniczo-Hutniczej. Udostępnili dziś swoje tajne pracownie. W tej na przykład testuje się fotele dla budowanej Opery Krakowskiej.
Żeby fotele, które się znajdą w przyszłym, na przyszłej widowni opery, były takie, że niezależnie od liczby widzów na sali, parametry akustyczne tej widowni były stałe.
A to już Muzeum Narodowe, które otworzyło swoje sale między innymi dla młodych informatyków ze Śląska.
Dążymy do tego, że ludzie coraz chętniej podchodzą do komputera, komputery są coraz łatwiej dostępne, można je kupić teraz taniej. Ludzie kuszą się na to, a my pomagamy im, żeby łatwiej się jeszcze uczyli.
Młodzi naukowcy po raz pierwszy zaprezentowali możliwości swojego programu do zarządzania wiedzą. Osobiste mapy myśli mają pomagać w nauce języków obcych, ale nie tylko. Noc naukowców zorganizowano w Krakowie po raz pierwszy, ale sądząc po zainteresowaniu, za rok zostanie powtórzona.